Od pociągów to jestem specjalistą. Możecie mi wierzyć albo nie. Ale tak jak kiedyś obliczałem, to przez kilkanaście lat, jak jeżdżę pociągami po Polsce, zostawiłem ze sto pięćdziesiąt? No myślę, że sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt tysięcy zostawiłem. Mam taką manię, że nie wyrzucam swoich biletów, tylko je zbieram. I robią się spore pliki. Tak od czasu do czasu nachodzi mnie, żeby w końcu policzyć, ile tych biletów jest, bo kilka lat mam zebranych w całość. Na przykład rok dwa tysiące dziesiąty, jedenasty, dwunasty, a tak resztę to po prostu wrzucam i tego jest sporo. Więc mogę powiedzieć, że o polskich kolejach jako pasażer mogę powiedzieć dużo. No i teraz właśnie też rozmawiałem z panem kierownikiem pociągu, bardzo sympatycznie. I wyciągam kartę dużej rodziny, bo jeżdżę na karcie dużej rodziny i pan tak mówi, o już widziałem kartę dużej pana rodziny. Mówię, wiem, wiem, bo już tam z niektórymi konduktorami czy z kierownikami pociągu rozmawiałem i jeżdżą tak zwani cisi klienci, którzy sprawdzają, czy kierownicy, czy konduktorzy sprawdzają legitymację. A jeżeli nie sprawdzą, to walą im na przykład po premii albo walą jakieś czterysta, pięćset złotych, ludzie tracą. Stąd wielu podróżnych nie ma świadomości, że to jest taki wymóg i obowiązek, żeby sprawdzić ten bilet, ponieważ jeżeli nie sprawdzi, to może dostać po kieszeni. No i tak się przez chwilę roz... zaczęliśmy sobie wspominać, jak ja jeszcze jestem z czasów, kiedy były takie malutkie kartonikowe bilety i pan przychodził z takimi specjalnymi szczypcami, dziurkował i jechało się dalej. A już w latach dziewięćdziesiątych, jak zacząłem podróżować po Polsce, to nie kupowałem w kasie biletu, po prostu wsiadałem do pociągu, zawsze konduktor miał swój przedział, kierownik pociągu i w tym przedziale nikomu nikt nie przeszkadzał. Ja sobie wsiadałem do takiego przedziału, umawiałem się z panem kierownikiem, żeby mnie obudził na przykład w Katowicach i szedłem spać. Płaciłem połowę za bilet i byłem zadowolony. Kierownik był zadowolony, ja byłem zadowolony, tylko kolej nie była zadowolona. A dzisiaj już to tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Dlaczego? Ponieważ są specjalne skanery. I więcej, to nie tylko jak wsiądzie rewizor, który sprawdza kierownika. Dzisiaj ci rewizorzy to raczej właśnie w formie takich cichych klientów się pojawiają. Teraz widzi wszystko system. Wszystko widzi system. I system sprawdza, czy kierownik chodzi, czy kierownik siedzi.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Sulechów. Wysiadających prosimy o zabranie bagaży, rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności.
Właśnie zbliżamy się do Sulechowa. Cóż, czasy romantyczne skończyły się bezpowrotnie.
Dziękujemy za skorzystanie z usług P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.